Oto moje wymarzone Porsche. Niestety jego stan wymarzony już nie jest. Wnętrze w rozsypce, silnik stan bliżej nieznany, a lakier bardzo daleki od ideału. Dlatego też dużo czasu zajęło mi zastanawianie się, co robić dalej. Czy rozebrać, złożyć od podstaw, czy jednak spróbować uporządkować ten bałagan. Ale zanim powiem Wam, jaką decyzję podjąłem, zerknijcie, co dostałem w pakiecie z tym autem. A jeżeli ktoś jest zainteresowany historią tego samochodu i głębszymi oględzinami, to zapraszam tutaj. A w pakiecie z autem dostałem całą stertę różnych torebek, torebeczek, kartonów i pudełeczek, w których są rzeczy bliżej nieokreślone. Spinki, śrubki, linki, wężyki, radio. Przynajmniej wiem, gdzie to powinno być. Moduły, lampy, elementy wnętrza, nową blendę, która niestety już jest uszkodzona. W zestawie dostałem też komplet nowych, mięciutkich dywanów. To aż 19 części na całe auto. Na szczęście mam gdzieś instrukcję, co, jak i w jakiej kolejności wykleić. A wracając do trudnej decyzji, postanowiłem, że spróbuję odpalić ten silnik. Powpinam wszystkie wtyczki, pouzupełniam braki i mam nadzieję, że się uda. Także plan na najbliższy czas to uruchomienie silnika albo chociaż zbliżenie się do odpalenia. Niestety miejsce w garażu mam dosyć mocno ograniczone, więc musiałem zrobić szybką segregację, plus dodatkowo wyciągnąłem fotele z auta, żebym miał więcej miejsca. Tyle się tego uzbierało, a w aucie zrobiło się sporo luźniej. Tak to wygląda obecnie. Wyrzucam akumulator, postaram się przekręcić kluczyk i zobaczyć, co się zadzieje. Na opadającą maskę jest jeden patent, działa zawsze, niezależnie od marki. Kij od szczotki albo coś podobnego. Tara! Akumulator na miejscu, było słychać jakieś przekaźniki. A teraz do auta.
Na desce ciemno, przynajmniej na razie. Przekręcam kluczyk. Coś się pojawiło. Jakieś kontrolki. Dobrze, mogę spróbować przekręcić go dalej. Tak jak podejrzewałem, w pozycji rozrusznika nic się nie dzieje. Także biorę się za podłączanie osprzętu. W tak zwanym międzyczasie zauważyłem ciekawe zachowanie wskaźnika temperatury oleju. Tego. Uwaga, odpalam. Wydaje mi się, że powinien być skierowany w zupełnie inną stronę, no ale może ten typ tak ma. Trochę czasu już spędziłem przy tym silniku, natomiast większość z niego poświęciłem na śledztwo. Co, do czego, jak i po co. Bo nadal mam pełno węży, pełno wtyczek, ale już jest trochę bliżej. A żeby w ogóle zacząć jakikolwiek grubszy rekonesans, musiałem zdemontować kilka rzeczy. Zdemontowałem dmuchawę ciepłego powietrza, bo w silniku chłodzonym powietrzem nie ma płynu chłodniczego, więc ciepło do wnętrza jest dostarczane starym systemem, tak jak to było przykładowo w Maluchu, czyli nawiew z silnika, powietrze było tłoczone do środka, ciepłe powietrze było tłoczone do środka, no i automatycznie robiło się ciepło, przynajmniej w teorii. Wymontowałem też puszkę filtra powietrza i przepływomierz. Całkiem ciężki i całkiem duży moduł. Dosyć stara konstrukcja. Tam w środku jest klapka, która pod wpływem przepływu powietrza otwiera się i steruje dawkowaniem paliwa. Co teraz? Teraz wypadałoby podpiąć te wszystkie węże i wtyczki. Największy problem miałem z ustaleniem położenia właśnie tych węży. To są jakieś odmy odpowietrzenia, które z silnika, z dolotu idą do zbiornika na olej, bo w 964 jest sucha miska olejowa, w błotniku mamy zbiornik oleju, cały układ mieści jakieś 11, 11,5 litra, a przy wymianie oleju trzeba uzupełnić około 8, no zależy. Procedura wymiany też jest ciekawa, bo spuszcza się ten olej w kilku miejscach, z silnika, z termostatu i chyba to wszystko. Jeszcze tego nie robiłem, czytałem pobieżnie. Także ciekawe, średnio 2 razy tyle oleju, co w zwykłym aucie. Nie przedłużając, biorę się za montaż tych wszystkich pierdół.
Z ważnych rzeczy udało mi się wciągnąć wiązkę silnika, która powinna być wpięta tutaj. Także jest to plus. Myślę, że po wpięciu tej wiązki i przekręceniu kluczyka coś może się już nawet zadziać. Pozostało jeszcze sporo, sporo wtyczek. Jedno podciśnienie, które nie wiem gdzie idzie. Wydaje mi się, że ten wąż też nie jest oryginalny. No ale do tego jeszcze postaram się jakoś dotrzeć. Wpinam dalej. Sporo sprzętu już podpięte. Nie pozostaje nic innego jak zobaczyć, czy będzie jakaś reakcja na przekręcenie kluczyka. Także test. Numer nie wiem który, ale o, słychać było jakiś przekaźnik. Kontrolki teraz nie gasną, a wcześniej wszystkie kontrolki gasły. Uwaga. No, przekaźnik cyka, ale rozrusznika nie słychać. Mam pewne podejrzenia, dlaczego nic się nie dzieje. Automatyczna skrzynia, zapewne niepodłączona. Sterownik nie ma sygnału ze skrzyni, nie wie, na którym biegu auto jest i nie pozwala uruchomić rozrusznika. Taka jest moja teoria. Także nurkuję pod auto, spróbuję to podpiąć i mam nadzieję, że w końcu przekręcimy rozrusznik. Do walki z wiązką skrzyni zdjąłem koło, żeby było łatwiej. I faktycznie są tutaj dwie niepodpięte wtyczki, obydwie idą do skrzyni. Niestety nie wiem, jak powinny być ułożone zgodnie z książką. Są tu jakieś spinki inne, więc na razie wepnę to tylko dosłownie na sztukę, żeby zobaczyć, czy jest komunikacja ze sterownikiem. Sprawdzę w książce, jak to powinno być ułożone i poprawię. Skrzynia podłączona, czas na testy.
Ale widzę, że coś się zmieniło, bo na zegarze pojawiła się kontrolka biegu. W tym momencie jest na trójce. No do odpalenia musi być na neutralu. Czyli muszę przełączyć tutaj bieg. Muszę to wykonać ręcznie, bo oczywiście wybierak nie jest podłączony. Dobra, jest NK. Pierwsza próba. Mam nadzieję, że rozrusznik zacznie kręcić. Trzymajcie kciuki. Uwaga. Jest, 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 hura. Udało się. Nie kręcę dalej, bo nie mam jeszcze podłączonego układu paliwowego, układu zapłonowego i ciężko stwierdzić, jak to dalej będzie funkcjonowało, ale najważniejsze, zaczęło kręcić. Także jest progres, jestem zadowolony. Mam nadzieję, że niedługo też uda mi się to uruchomić, odpalić. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie i do następnego.